Yo in the flow, Que pasa Paradox. I dzisiaj spontan, kolejny spontan. Pole, które widziałem parę razy, ale było mokre, a dzisiaj w miarę sucho jest. A że tu nigdy nie chodziłem, to sprawdzę, czy coś w ogóle będzie wychodziło. No i zobaczymy, czy coś wyjdzie na spontanie. Mam takie trzy poletka, takie właśnie zaorane. Tutaj tam kawałek przy lasku. I zobaczę, czy w ogóle coś będzie wyłazić. Taki mały rekonesans na nowej miejscówie. Tak więc ołki połki, kopiemy dołki. No, jak na razie bez szału, ale śmieci też dużo nie ma, całe szczęście. Tu mam jakiś może haczyk, hak może. A, hak mundurowy. Tylko że taki wąski. O ile się nie mylę, powinny być otwory jakieś jeszcze tutaj. Tak mi się wydaje, że to będzie od haku. Haka. O, nawet, nawet. Tak idę wzdłuż drogi, żeby zobaczyć, co to będzie wychodziło mniej więcej. Spore pole. Trochę błota jednak jest, ale da się przeżyć. Pierwszy fan. Dobra, trzeba kopać dalej. Ale ciężkie się buty robią od tego błociska, patrzcie. Przykleja się wszystko. O! O, tu jeszcze coś jest obok. Trochę rozstrzelony sygnał. Nie myślałem, że to monetka. To jakiś kawałek żelastwa. Nie wiem, czy to na niego nie biło. Ta, to na niego. No i tak o tym sposobem na nowej miejscówie się znalazłem. Tam jednak było to takie, że się to dosłownie topiłem w nim. Tu też jest, ale trochę mniejsze, ale tam widzę ściernisko. Tam jakiś dalej jest, tam jest łączka. Jest tu tych poletek trochę. Takie dziwne parcele. Dobra. A tutaj taki sygnał, który z kolei gdzieś mi wyskoczył. A, tu jest dobra. Jakaś krągłość. Jakiś PRL chyba. Tak. O nie. Nasz współczesny 20 groszy. Mhm. No i zobaczymy, jak na tych polach będzie się sytuacja rozwijała. W sumie tu tylko raz kiedyś kopałem, bo te tereny znam doskonale.
Tylko nie myślałem o nich tak, pod takim kątem poszukiwań aż tak. Albo i na te ściernisko, bo tu też zaczynam się topić już. I te łączki będę ścierniska uderzał bardziej. Sprawdzimy te tereny. Tu mam taką łąkę, ściernisko. Duże, bardzo duże jest. Fajnie się chodzi, kopię, bo sucho. No tutaj coś mam. Gwint był, nie wiem. Chyba gwint. O. Żeby takie pola wszystkie były, to Jezus Maria, byłoby fajnie. Jeszcze coś tu zalega obok. O, widzę jakąś krągłość. Psa! Co, to jakiś PRL zapewne? Chyba tak, ale nie dam sobie głowy uciąć, ani ręki, bo jest destrukt. No jakaś krągłość duża. Ej, co, gilza pocisku. Ja tu się zbliżam do takich zabudowań. Dosłownie chyba 3 rodziny mieszkają, ale są tory tutaj. Chyba stacja chyba kiedyś. Kolejowa. Zobaczymy, może coś wyjdzie jeszcze. Coś chyba wielkiego, bo głęboko i wyje jak. No ale co to jest? Przekonajmy się. Jeszcze? O! Jakiś kawałek złomu, ale wyciągnę go od razu. Wytacham. A, chyba lemiesz, tak. Lemieszek. Patrzcie, co to wyszło. <laughs> Jakiś mały dronik. Pyk. 4 śmigła. Pyk, pyk. Jakieś oświetlenie nawet miał. O, ktoś tu się bawił.
A i biło na drobnicę. Jest jakaś drobnica. Ale co to jest? Czy to jakaś przypineczka, czy po prostu jakiś kawałek metalu z emalią? Jakieś kolorki widać, kurde. Jakaś pineczka była. Dobra. Kurde. Tak albo tak, ale raczej chyba tak. Taka ala tarcza. Jak sami widzicie. Tym razem coś większego. Fu, jakieś napisy widzę. Rał chyba. A, to już też lew jest. Patrz, bał, coś tam, a nie rał. Normalnie lew, tutaj jego paszcza. O, ciekawe. Jaki fajny fant. O. He. Król lew. Bardzo ładny sygnał. Aha, dobra. Tego pełno na polach. Tych szczepionek. No i bardzo króciutki sygnałek się okazał monetką. A to będzie chyba jakiś... Nie, też współczesne 2 grosze. Kurde. Nawet nie PRL, tylko nasze. Dobra, każdy 2 grosze widział. No i patrzcie, nie spodziewałem się na środku pola jeszcze monetkę znaleźć. 20 groszy PRL. Nawet ładny stan, 49. Ja nie wiem, te roczniki to zawsze się tak... Ten 49 to jest taki już prześladujący wręcz. Ale ważne, że jest monetka. No. Ale tak czy siak podoba mi się to pole. Spokój, cisza, fajna gleba, się fajnie kopie. Naprawdę. Jeszcze aby było... Też fantów nie jest aż tak mało. Zdarzały się gorsze. A tu jest tak w miarę. Ja i tak mnie czas goni, tak więc to jest mój największy wróg. No i ku mojemu zaskoczeniu kolejna monetka wyskoczyła. No pięknie. Ja takie jakieś powtarzałem, jak już mówiłem. A takie duże pole. Aj, ale co to jest? To chyba też jakiś perelek. Ale nie wiem do końca, taki zarośnięty już widać. Coś tu zaczyna kropić. Niedobrze. Wracam powoli. I tak jestem w drodze powrotnej. Jeszcze mam kawał drogi, kurde. Z tego co widzę. O, jakiś samochód jedzie. Widzę.
Kurde, chyba też CRV-ka. <laughs> Dobra. No to taki sygnał na aluminium. W okolicy 50. No i ten dźwięk aluminium. O, aluminium. Teraz, gdzie to jest? No, okiem chyba tego nie dostrzegę. A, dobra. Cynkowy guzik, gaciowiec. A to tak bił właśnie. Na granicy był. Ale ogryzek totalny. No i słuchajcie, gościu jedzie za mną. Zobaczymy, jak sytuacja się potoczy. O Jezus, jakie to błoto. Nie no, ładne tutaj. Ładna droga. Na offroad idealna. Ale tam nie ryzykuję. A nie, poddał się chłopak. Nie jedzie za mną. Widzi jaki teren, chyba nie da rady. Ale ciekawe, kurde. Dlatego dobrze mieć kamerkę. W razie W. Muszę sobie buty obetrzeć. Ale masakra. Było takie pole, że normalnie mi ściągało te buty. Ale jest okej, dobra. No.